Przemysłowy Instytut Elektroniki jest jednostką naukowo-badawczą działającą w ramach naukowo-produkcyjnego Centrum Półprzewodników Unitra-Cemi. Podstawowym zakresem działalności Instytutu i Zakładu Doświadczalnego jest opracowywanie nowoczesnych urządzeń technologicznych i kontrolno-pomiarowych stosowanych w produkcji elementów półprzewodnikowych. Chcemy przedstawić tylko kilkanaście wybranych urządzeń, które w roku siedemdziesiątym ósmym zastosowano w produkcji podzespołów elektronicznych w Unitra-Cemi. Dzięki tym urządzeniom zwiększyliśmy wydajność i niezawodność ludzkich rąk, a trud naukowców i poniesione nakłady zwrócą się wielokrotnie w masowej produkcji podzespołów, a tym samym produktów finalnych. Pragniemy, aby symbolem naszej działalności był nie sprinter, ale samolot odrzutowy. Na początek pragniemy przedstawić urządzenie do monokrystalizacji metodą Czochralskiego G K dwa. Urządzenie służy do wyciągania monokryształów arsenku galu. Składa się z komory roboczej, w której następuje proces krystalizacji, z zespołu pomp do wytwarzania próżni dziesięć do minus czwartej tora w komorze roboczej i szafy sterującej procesem. W zależności od przyjętej technologii urządzenie umożliwia wyciąganie monokryształów w próżni lub w atmosferze ochronnej argonu o dużej czystości. Pocięty na płytki monokryształ poddawany jest procesowi osadzania warstwy epitaksjalnej w urządzeniu do epitaksji arsenofosforku galu z programowanym sterowaniem. Programator urządzenia steruje przepływem gazów i temperaturą reaktora. Płytki umieszczone w reaktorze poddaje się działaniu gazów w podwyższonej, ściśle określonej temperaturze. Przepływające gazy kontrolowane są na wskaźniku synoptycznym, a ich zmienny przepływ w panelach z rotametrami i wskaźnikami regulatorów elektronicznych. Urządzenie zapewnia wydajność dwieście pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych płytek na jeden wsad. Kolejne urządzenie służy do międzyoperacyjnych pomiarów technologicznych. Automatyczny profilograf A P siedemdziesiąt siedem składa się z miernika oporności rozpływu, probera ostrzowego i kontrolera kalkulatorowego. Kontroler steruje pracą miernika rezystancji i probera.
Urządzenie służy w szczególności do pomiaru oporności rozpływu warstw epitaksjalnych. Przez dokonanie odpowiedniego szlifu na płytkach prober umożliwia pomiar metodą ostrzową parametrów w głąb materiału półprzewodnikowego, co z kolei pozwala na ocenę uprzednio przeprowadzonych procesów takich jak monokrystalizacja czy też epitaksja. Urządzenie umożliwia odczyt cyfrowy lub graficzny mierzonego parametru. Analizator skaningowy A S siedemdziesiąt siedem przeznaczony jest do oceny jakości struktur M O S. Najbardziej istotnym w tym urządzeniu jest zastosowanie sondy rtęciowej, która zapewnia kontakt z mierzoną próbką bez niszczenia jej delikatnej powierzchni. Sonda przesuwana po badanej próbce umożliwia pomiar najbardziej istotnych parametrów, to znaczy prąd upływu, napięcie przebicia, pojemność, konduktancja, napięcie wyprostowanych pasm, charakterystyka C V. Sonda przesuwana wiersz po wierszu pozwala na uzyskanie graficznego, w dodatku przestrzennego obrazu rozkładu mierzonego parametru. Urządzenie umożliwia również odczyt wyników w postaci cyfrowej na widocznym bloku pomiarowym. Piec dyfuzyjny trzyrurowy P D trzy R umożliwia dokonanie procesu dyfuzji w każdej rurze według niezależnego programu. Płytki wprowadzane są do pieca przy temperaturze osiemset stopni. Po podniesieniu temperatury do tysiąca dwustu pięćdziesięciu stopni następuje proces wdyfundowania w siatkę krystaliczną płytki atomów boru lub fosforu. Dwa główne parametry stanowią o walorach tego urządzenia. Pierwszy to równomierność rozkładu temperatury na długości samej rury. Drugi to stabilność temperatury w czasie dyfuzji z dokładnością do jednego promila. Automatyczne stanowisko do obróbki chemicznej R jeden przeznaczone jest do usuwania emulsji światłoczułej z płytek po wykonaniu procesu fotolitografii oraz mycia płytek przed procesami termicznymi lub naparowaniem.
Aktualnie obserwujemy obróbkę w podgrzanym roztworze kwasu siarkowego o dużym stężeniu ze stabilizowaną temperaturą, obróbkę w roztworze kwasu azotowego z zastosowaniem ultradźwięków, płukanie w bieżącej dejonizowanej wodzie w podwyższonej temperaturze, płukanie w bieżącej dejonizowanej wodzie z mieszaniem azotem. Stopień oczyszczenia płytek określany jest przez ciągły pomiar oporności wody dejonizowanej. Cały cykl obróbki kończy suszenie płytek poprzez odwirowanie z zastosowaniem podgrzanego azotu. Automatyczny manipulator do sprawdzania struktur układów scalonych P pięćset trzydzieści cztery przeznaczony jest do sprawdzania struktur po operacjach technologicznych przed podzieleniem płytki ze strukturami na poszczególne elementy. Pomiar dokonywany jest przy pomocy sond ostrzowych. Zadaniem operatora jest podprowadzenie pól kontaktowych pierwszej struktury pod sondy pomiarowe, a pomiar pozostałych struktur dokonywany jest automatycznie. Pomiar przeprowadzany jest przez współpracujący z manipulatorem tester, a struktury wadliwe zaznaczane są tuszem przez automatyczny znakownik. Urządzenie umożliwia pomiar struktur na płytkach o średnicy do osiemdziesięciu milimetrów z zastosowaniem maksymalnie sześćdziesięciu sond pomiarowych. W urządzeniu do lutowania struktur na paskach P pięćset sześćdziesiąt cztery zastosowano po raz pierwszy w Polsce mikroskop projekcyjny. Stolik ze strukturami jest przesuwany przez operatora na pozycję pobierania oznaczoną osią X Y. Po uruchomieniu cyklu pracy ssawka tylna, której aktualnie nie widzimy, podaje na pasek złotą podkładkę, która stanowi materiał łączący strukturę z paskiem. W tym samym czasie widoczna ssawka przednia pobiera wybraną przez operatora strukturę i przenosi na pasek w miejsce lutowania. Dzięki uzyskaniu odpowiedniej charakterystyki grzejnika podgrzewającego pasek do temperatury czterystu pięćdziesięciu stopni i zastosowaniu okrężnego ruchu wcierania struktury przy lutowaniu, osiągnięto stuprocentowe przyleganie poszczególnych struktur do paska.
Urządzenie do termokompresji doprowadzeń C dwanaście T A przeznaczone jest do produkcji diod i tranzystorów w obudowach plastikowych montowanych na ażurach. Wykonuje ono operację połączenia struktury z doprowadzeniem obudowy. Wysiłek operatora zredukowany jest do naprowadzenia celownika na strukturę. Pozostałe czynności wykonywane są automatycznie, łącznie z kontrolą połączeń. Połączenia wykonywane są przy pomocy złotego drutu o średnicy dwudziestu pięciu do czterdziestu mikronów. Wydajność urządzenia wynosi trzy tysiące elementów dyskretnych na godzinę. Półautomat do termokompresji doprowadzeń P pięćset dwadzieścia siedem przeznaczony jest do wykonywania połączeń termokompresyjnych złotym drutem pól kontaktowych struktur układów scalonych małej i średniej skali integracji z wyprowadzeniami ażuru paska montażowego. Naprowadzenie kapilary na każde pole kontaktowe jest dokonywane ręcznie. Termokompresja następuje w temperaturze trzystu pięćdziesięciu stopni przy nacisku kapilary zero przecinek cztery do zero przecinek osiem newtona i daje połączenia kulkowe na kontaktach struktury, a ostrzowe na wyprowadzeniach ażuru. Wydajność urządzenia zależy w dużym stopniu od sprawności operatora. Średnia wydajność montażu układów scalonych czternastowyprowadzeniowych wynosi sto dwadzieścia układów na godzinę. Automat do termokompresji doprowadzeń P pięćset trzydzieści sześć zapewnia wydajność trzystu układów scalonych na godzinę. Zastosowano tu telewizyjną kamerę przemysłową, która podłączona jest do jednego z okularów mikroskopu. Zadanie operatora polega jedynie na zgraniu osi X Y na ekranie monitora z pierwszym polem kontaktowym struktury i uruchomieniu automatycznego cyklu pracy, który sterowany jest według programu zakodowanego w programerze. Automatyczny cykl montażu jednej struktury trwa od kilku do kilkunastu sekund w zależności od ilości wyprowadzeń. Monitor i zastosowany w tym urządzeniu programer umożliwiają podłączenie do jednego stanowiska operacyjnego czterech automatów roboczych i wówczas wydajność takiego zespołu wzrasta do tysiąca dwustu układów scalonych czternastowyprowadzeniowych na godzinę.
Automatyczny tester tranzystorów i diod M sto trzydzieści jeden A umożliwia pomiar czterech różnych wyrobów na czterech automatycznych sortownikach, zapewniając wydajność sześciu tysięcy sztuk na godzinę. Programowanie testera dokonuje się na matrycach diodowych. Zakres wymuszeń prądu do jednego ampera, napięcia do pięciuset woltów. Możliwa ilość testów dwuprogowych czterdzieści. Tester, współpracując z sortownikami, przeznaczony jest do pomiaru parametrów statycznych i macierzy H E tranzystorów bipolarnych N P N i P N P małej i średniej mocy oraz parametrów statycznych diod. Po dokonaniu pomiaru wynik grupy segregacyjnej przesyłany jest z testera do sortownika. Mechanizmy rozrzutnika pracujące w osi X Y przekazują zmierzone elementy do właściwego zbiornika, segregując je na czterdzieści dziewięć grup. Blok liczników służy do prowadzenia statystyki produkcyjnej dla poszczególnych grup segregacyjnych. Uniwersalny tester tranzystorów mocy M sto pięćdziesiąt przeznaczony jest do pomiarów parametrów statycznych tranzystorów o mocy admisyjnej do stu pięćdziesięciu watów. Umożliwia przeprowadzenie sześćdziesięciu różnych testów i współpracując z automatycznym sortownikiem zapewnia wydajność dwa i pół tysiąca tranzystorów na godzinę. Przed rozpoczęciem sekwencji pomiarowej sortownik najpierw sprawdza jakość kontaktów mierzonego tranzystora ze stykami pomiarowymi i dopiero wtedy uruchamia właściwy pomiar. Sortownik segreguje zmierzone tranzystory na czterdzieści osiem grup i dodatkowo na grupę brak kontaktów. Dużym ułatwieniem w procesie produkcyjnym jest przechowywanie zestawów programów dla różnych typów tranzystorów w pamięci kasetowej. System klasyfikacji i sortowania stabilistorów A K S cztery przeznaczony jest do pomiarów i klasyfikacji stabilistorów i diod stabilizacyjnych. Czas pomiaru pięciu parametrów wynosi jedynie trzysta pięćdziesiąt milisekund, co umożliwia pracę w systemie multiplex. Tester pozwala na odczytanie jednego wybranego parametru w postaci liczbowej, a pomiar wszystkich parametrów porównany z wcześniej zapisanym programem w pamięci stałej testera określa grupę klasyfikacyjną. W pamięci stałej testera mogą być umieszczone jednocześnie trzy różne programy pomiarowe. Poza pracą automatyczną tester umożliwia realizację programu pomiarowego w sposób ręczny, a więc test po teście i rozkaz po rozkazie.
Tester scalonych wzmacniaczy mocy małej częstotliwości T W M trzy przeznaczony jest do szybkiej kontroli parametrów statycznych i dynamicznych wzmacniaczy mocy do dwudziestu pięciu watów. Służy do pomiaru następujących parametrów: początkowy prąd zasilania, wzmocnienie napięciowe, rezystancja wyjściowa, współczynnik zawartości harmonicznych przy określonej mocy wyjściowej, moc wyjściowa przy określonej zawartości harmonicznych. Tester może pracować w sposób autonomiczny lub może być programowany z zewnątrz. Tester po pomiarze dokonuje podziału mierzonych wzmacniaczy na grupy klasyfikacyjne. Tester do pomiarów parametrów dynamicznych cyfrowych układów scalonych T P D trzy umożliwia pomiary układów standardowych, jak i układów szybkich z diodami Schottkiego o czasach propagacji rzędu jednej nanosekundy. Konstrukcja testera umożliwia stworzenie programu całkowicie autonomicznego. Zwykle jednak program podawany jest z minikomputera Mera trzysta dwa, a odczyt realizowany poprzez wydruk na drukarce. Automatyczna ładowarka typ dwanaście zero dziewięć służy do ładowania układów scalonych w obudowach T O sto szesnaście do kaset, zapewniając wydajność ośmiu tysięcy sztuk na godzinę. Układy scalone dostarczane są do urządzenia luzem, a następnie mechanizm segregujący rozdziela je z uwzględnieniem kierunku polaryzacji do kaset bębnowych. Kaseta przeniesiona na automatyczną znakowarkę A Z dziesięć podaje z kolei układy do mechanizmów, które techniką offsetową nanoszą na każdy układ scalony znak fabryczny i oznaczenie typu.
Oglądamy ten proces w zwolnieniu. Normalna wydajność urządzenia wynosi pięć tysięcy sztuk na godzinę. Oznakowane układy scalone ładowane są ostatecznie do kaset bębnowych o pojemności pięćset sztuk każda. System kontroli i rejestracji SCORE służy do szybkiej analizy danych pomiarowych. Bazuje na dyskowym systemie operacyjnym czasu rzeczywistego. Dane pomiarowe wprowadzane są do systemu z czytnika oraz bezpośrednio z testerów. Rejestrowane są na masowych pamięciach zewnętrznych, taśmach magnetycznych. Wszystkie zarejestrowane dane analizowane są statystycznie i wyprowadzane na dziurkarkę taśmy papierowej, drukarkę mozaikową, w postaci raportów i tabel oraz na pisak elektroniczny w postaci przestrzennych wykresów rozkładów i zależności parametrów. Dzięki temu systemowi istnieje ciągła możliwość kontroli i ulepszania produkcji elementów półprzewodnikowych. Na zakończenie przypomnijmy nasze motto. Pragniemy, aby symbolem naszej działalności był nie sprinter, ale samolot odrzutowy.